Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Z tej strony BARTIX093, a dzisiaj pokażę wam no, jeden z większych bugów w historii Brawl Stars. Patrzcie, przed chwilą sobie stworzyłem taką mapkę od takiego youtubera, czekajcie, już nie pamiętam, jak on się nazywa. I to jest mapka do trickshotów, zaraz wam pokażę. Ten bug wam też pokażę. To jest mega normalnie. Weźmiemy sobie Daryla, żeby sobie sam ulta nabijał. Dobra, i lecimy z pierwszą grą. Zobaczycie, na początku, za chwilę wam to pokażę. Tylko sobie rozwalimy tutaj czaszeczki, hop. I patrzcie się. Czekajcie, bo mi coś telefon trochę zamula. Wczoraj niechcący go rozwaliłem trochę szybko. I patrzcie się na to. Widzicie to? Widzicie to? Ja. To jest największy bug w historii Brawl Stars. Patrzcie, tutaj sobie mogę normalnie bramkę strzelić. No i wszystko jest zaliczone. Czekajcie, nabiję sobie ulta, to spróbujemy takiego ładnego trickshota zrobić. Tutaj się rozwala to, hop i hop. I tutaj można się, czekajcie, jakiego mógłbym zrobić? Dobra, wiem, jakiego wam pokażę. To, tego. No, elegancko, bardzo ładnie mi wyszedł. No, więc naprawdę mega dziwny bug. Zagramy sobie jeszcze raz. Bo to nie jest takie jednorazowe, że raz tylko ten. Można tak zrobić, wejść i tyle. Tutaj można sobie chodzić normalnie, można sobie tędy tutaj wejść do tych skrzynek, można tutaj się schować. No. Jutro może wleci odcinek. Tutaj sobie można przejść. Jutro może wleci odcinek z tym, jakby, że jedna osoba strzela z tych krzaków, a druga osoba broni na bramce. No. Więc na przykład czekajcie, spróbujemy sobie tak, nie no, z krzaków nie będę teraz strzelał, ale spróbujemy sobie takiego trickshota, czekajcie. O. No, niestety mi nie wyszło. Ale patrzcie, ja sobie idę normalnie tu, i tutaj sobie mogę strzelić, odbić sobie trickshota. Hop, XD. Ej, spróbuję strollować takiego mojego kolegę. Zaproszę go, bo ma, chodź, zagramy sobie normalnie, a tu... Aha, a dobra, a tu XD i... No, i on nie będzie wiedział, o co chodzi, ja sobie będę tamtędy strzelał i... No, czekajcie. Miałem jeszcze jednego takiego fajnego trickshota. O, tutaj trzeba odbić. No kurde. Niestety mi nie wyszedł. Spróbujemy za chwilę jeszcze raz. To ja robię cięcie i widzimy się, jak będę miał ulta.
Cześć, po krótkiej przerwie nabiję se ulta i spróbujemy jeszcze raz. Może tak? Co? Jaki niefart. To czekajcie, <laughs> robię jeszcze. Aha, dobra. To zagramy sobie jeszcze. No, z botem teraz. No, z botem sobie teraz zagramy. Albo spróbujemy kogoś zaprosić. No nie wiem, może zaproszę sobie Mr. Lukiego. Sobie zagramy na tej mapce. No niestety nie odpowiada. Może. Dobra, odrzuć, zagramy sobie z botem. Dobra, Colette to takie średnie rozwiązanie. No bo Colette bardzo mocno mnie ubije na tym pierwszym strzałem. Bo ja się w ogóle dowiedziałam to przez boty, bo patrzę se, bot tam normalnie idzie. No. Bot se normalnie spróbuję podjechać, dobra, leży. Bot se tam normalnie chodzi. Spróbujemy takiego trickshota, tylko trzeba to rozwalić. Nie, piłkę wypaliłem. Dobra. Może się uda tego. O, o. Może się uda? No niestety nie, ale mamy następnego ulta. Dobra, próbujemy jeszcze raz tego samego. On jest naprawdę epicki. Dobra. I brameczka. O kur... Co? Teraz się jakoś inaczej odbił niż wcześniej. Dobra, mamy ulta następnego. I spróbujemy jeszcze raz. Tak, żeby ona teraz jakby na bramce gdzieś była. O. Nie, tutaj. I... Nie! Dobra, znowu mam ulta. A tak? Gdybym odbił? Nie, to wtedy we mnie chyba wleci. Czekajcie, bo mi coś. Dobra, szybko spróbujemy. Hop. No, identycznie mi wyszło praktycznie. No patrzcie, co mogę tutaj cały czas normalnie chodzić. Dalej już nie mogę iść, tylko dotąd. Nie! Strzeli mi. Dobra, obroniłem. Wywalę piłkę. Nie, nie mogę. No tak. Ale tutaj już mogę. Tylko się od razu wypatrzę się. Całe leci. Nie! No niestety mi strzelił, bo się trochę pobawiłem. Dobra, tutaj ultem nie wiem, czy mogę. Dobra, spróbujemy ją podjechać. Dobrze. Ona leży. Nie, nie leży, prawie. Nie. Dobra. To spróbujemy takiego trickshota. Czekajcie, może o takiego. No niestety się nie udało. Dobra. Dobra, teraz spróbujemy takiego bez ulta. Hop. No i brameczka. Fajna mapka, polecam wam se zrobić, bo się serio fajnie się pyka. Samemu też się spoko gra. No. No i tyle wam powiem. No. No zagramy sobie jeszcze ostatnią gierkę.
I polecam wam kanał jeden dzisiaj. Nikoś 093, wpadajcie do niego. Też będzie czasami nagrywał Brawl Stars, więc polecam. Dobra, a takiego trickshota, tylko nie chcę, żeby to wpadło, dobra. Tak, to wpadnie chyba. O nie! Bo ja chcę ultami strzelać. O, to będzie spoko trickshot nawet. Czekajcie, tylko ult mi się nabije. Dobra, tak, pyk, pyk. Co? Ja to by prawie siadło z bliższa, to będzie, tylko trzeba od tego, tu, tu, tu się musi tu. Ej, to jest naprawdę... To, czekajcie, robię cięcie. Jak będę miał ulta, to wam pokażę. Dobra, mamy już ulta, więc spróbujemy. Czekajcie, tak? No niestety nie. To robię jeszcze jedno cięcie. Dobra, mam ulta już. Spróbujemy może tak? No kurde, no. Czekajcie, dobra, ostatni raz nabiję ulta. No i kończymy odcinek. Właśnie zobaczyłem, że mogę nawet jeszcze lepszego tylko trickshota zrobić. Tak? To się odbije i wpadnie do bramki. To jest naprawdę kozackie. Czekajcie. Bo 10 sekund. Próbujemy. No kurde. Bo patrzcie, tutaj mi wychodzi. No kurde. Dobra, to widzimy się w następnej gierce. Dobra, jestem już w następnej gierce. Ulta mam już nabitego. I czekajcie, bo jak to było? Tak, że trzeba było tu odbić. Tak, dobra. Więc próbujemy i się odsuniemy? Nie, niestety nie. Spróbujemy jeszcze raz, to chwilę. Patrzcie, bo jak tutaj robię tu i tu uderza, to leci normalnie, jakby nie uderza w to. Co może jeszcze tam... Albo czekajcie, patrzcie. Tak. I żeby to poleciało od tego jeszcze się odbiło, tak. To by było naprawdę kozackie. To czekajcie, jakby to zrobić, że tak by się musiało... Nie. Tak nie. Musiałoby się jakoś... Kurde. Musiałoby się to jakoś... Musiałbym tutaj gdzieś stać. Nie. Tutaj bym musiał stać. Tu by się gdzieś musiało odbić. To by... Zobaczymy. No, mogłoby to wsiadnąć, dobra. A więc spróbujemy. O, tak. Siadło w końcu. No, więc GG. A przyznajcie, że naprawdę ładny trickshot. No. To spróbujemy sobie. No dobra, już skończymy takim normalnym trickshotem. Hop, odbiję sobie, hop, pyk i brameczka. Dobra.
I może wleci jeszcze nawet dzisiaj odcinek z maksowania Lu, nowej postaci. Lu mam już na 650 pucharków. Wczoraj leciał odcinek, jak byłem w top 40 Polska. Brakuje mi 100 punktów mocy. No to już powinno jutro może wlecieć, albo dzisiaj nawet. Zobaczymy sobie, który teraz jestem w Polsce Lu. 47, no to trochę spadłem. Gdybym wbił 700, to który bym był? No praktycznie bym był w 20 około. 750 to w 10, nawet w pierwszej trójce. Jest naprawdę spoko. No. Więc jeśli odcinek Wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę i subika. Cześć!